Hanuś, a co coś ty tako smutno? Hanuś, nie płacz. Nie trzeba płakać, Hanuś. Widocznie tako była wola Boga. Już się nic nie zmieni. No cóż. Ale ja ci powiem, że jo to cuła. Jo to cuła, że tak się stanie. Kryty ryły, sowa hucała, a Marysia, jak wypuszczała rano kury, ta corno, ta głośno zapioła. I zeby Marysia ją wzięła i odmierzyła od ściany do progu. Łeb, łogun, łeb, łogun. I zeby ucięła to, co wystaje. A nuż by Maciej żył, ale wizja Marysi. Całe życie powolno stało się.
Powiem ci, kumosiu, że umierał Maciej godnie. Dobro miał śmierć. Już mu przecie osiemdziesiąt zim minęło. Umierał w swojej chałupie, w swojej wiosce i między swojemi.
Oj, dobrze.
Widocysk.
No widocysk. Nie patrz, Hanuś, nie patrz. Kaśka, daj ten kłosyk z wiórami. Hanuś, weź kłosyk i wyrzuć te wióra do rowu.
A dlaczego tak?
Pamiętaj do rowu, bo jak będą ludzie szli, to się pomodlą za Maciejem. A jakbyś wyrzuciła do gnoju, to przez siedem roków nic w polu nie urośnie. A nie daj Boże do bydła, to bydło pójdzie za Maciejem. Tak jak ci godą, wyrzuć do rowu.
Pójdę, wyrzucę.
Idź. Kaśka, pomyśl sobie tam kasę z grochem, żeby się nie przypoliła. Ruszaj się w tych. Kaśka, no cóż jeszcze? Pamiętaj, żeby łokowitkę wynieść. A wiela? Wiela? Dużo, bo za staro skóry trzeba dużo wypić. Kaśka, no cóż jest? Połóż ten mały stolicek, będzie na jodło i łokowitę od... do Macieja stawiać. Ruszaj się. Ej, Boże święty, Boże święty. No dobre było chłopisko, dobre. Maciej. Maciej.
Żeby się pierogi nie...
To ja obojrzę.
Obojrzyj.
Niech moru głosu nie znają ci, co Cię, Jezu, kochają.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Mosiu, Maciej pochowany, żałobniki już idą. Sprzątoj iba.
Łatwo i łakno. Kaśka, ruszaj za się, pomóc.
Dziękuję wam, świto Barbaro i świty Michale, zeście dobro śmierć dali Maciejowi.
Hanuś, pamiętaj, na zastolu będzie siedziała wdowa, matka wdowy, Mikos i naczelnik.
Dobra, będę pamiętała.
Żeby każdy wiedział.
Ja popatrzę, co idę.
Popatrz. Lustro odsłoń.
Idę, już idę, Mosiu.
Zwijaj Baś.
Pochwalony.
Ino nie płaczcie. Płacki na cmentarzu też się napłakały. Dej Boże Maciejowi.
Dej mu Boże niebo.
To pomódlwa się teraz za Macieja.
Panu pomódlwa się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Barbaro święto, perło Jezusowo, ścisko do nieba, grzesznikom gotowo. Wierno przy śmierci, patronko smutnemu, kunającemu, kunającemu. Scyście to wielkie czyny śmierci będzie, gdy Jezus z Matką Najświętszą zasiedzie. Przy kunającym ty ci roj moje, śmiertelne znoje, śmiertelne znoje. Barbaro święto, ukroś głodne zycie, by mogło płakać
Złościme sowicie. Ło dobry śmierci, święte mi mieszkanie. Dej Jezu, Panie, dej Jezu, Panie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Siadajcie, siadajcie, bo żeście przecie umarli.
A umarli.
Chodźcie, siadajcie.
Coś i wam powiem. Maciej odszedł z tego świata jak przystało. Na jesieni. I wszystko na swoim miejscu ostawił.
No ostatnio wolę spisał i Marysi kozał się rychło wydać. No, żeby gospodarki nie, za, nie zmarnować.
Prawda.
Maryś, a wsadziłaś mu do trumny to, co trzeba?
Aj no, włożyłam. Łokulory, żeby do świętego Pietra trafił. Jeszcze mu dałam fajeckę, żeby se pokurzył. No i grzebień, żeby porządnie wyglądał. I jeszcze loskę mu dałam, żeby go nogi nie bolały. Dobrze zrobiłam.
A dobrze,
Dobrze.
Ale zaś mu obrączki chyba do trumny nie włożyła.
Ale bój się Boga, przecie ja by umrzeć można.
No przecie, bo pamiętaj, że Maciej kozał ci się rychło wydać, żebyś białą matko dwojego dzieci była.
Wydam się, ale jak pora na to przyjdzie, nie teraz.
Matulu, a co nam ojciec zapisał?
A skąd ja to mogę wiedzieć, co nam zapisał?
No, czekajcie, przecież ja mam testament.
Pisał?
No
A odcytacie naczelnik?
Odcytam, czekaj. Czekajcie. Testament w imię Trójcy Przenajświętszej. Jo nizy podpisany, do kujca żywota mego się zbliżawszy.
Do czego?
No Maryś, no wiz un cu. Cu, ze umrze. By mnie Pan Bóg, te, by mnie Pan Bóg nie powołał z tego świata nagle, będąc przy zdrowym rozumie, cynię rozporządzenie moim majątkiem. Ofiarując duszę moją w nieprzebrane miłosierdzie Pana Boga, Trójcy Przenajświętszy, A ciało moje ofiaruję ziemi. Realności oraz grunt.
Cekoj, ze cóż to ta realność, no?
No Maryś, no chodzi o chałupę, oborę.
A, no to godoj ze
Zapisuje, że nie ma. No Maryś, wiś tobie, że nie ma. Z przykazaniem, słuchaj, słuchaj. Z przykazaniem, żeby rychło, jak tylko zwyczaj pozwoli, za mąż wydać. Żeby gospodarki nie zmarnować. Dzieci moje z pierwszej i drugiej żony, Stanisława, Mateusza i Mikołaja. Maria ma wyposażyć gotówką.
Wyposażę.
Bo ziemię już dostali.
Dobrze.
O, Mikołaj dostanie jeszcze harmonią. A żeby to, co ja w tym rozporządzeniu szczegól, wyszczególnił, szczegól...
Co ty godaj za to po nasemu, ja nic nie rozumiem.
No, Maryś, widzisz, no chodzi, żeby dzieci nie osukać.
Bój się Boga.
Wykonane było łobiero do tego brata mojego Mikosa i pisarza gminnego Józefa Maziorza. No o mnie chodzi. Aby wszystko dopilnowali, jak jest napisane. Nie znając pisać, krzyżem świętym wolę oznaczył. Maciej Wojtyto, testator.
A któż to ten testator?
No Maryś, no o twojego chodzi.
O Macieja?
O Macieja. Na żądanie tego Macieja podpisał naczelnik gminy Józef Maziorz. No, o, czyli ją.
Ano widzicie, Maciej sprawiedliwie majotek podzielił.
Prawda.
To pamiętaj ta Maryś o tych ostatnich jego słowach.
Będę pamiętać i wydam się, ale wicie, jak pora na to przyjdzie.
No przecież.
Żeby gospodarki. Pamiętaj.
No to napiwa się za skórę nieboszczyka.
Poczekajcie. Za dusze w tyścu cierpiące. Dla Macieja.
O mój Maciej, o mój Maciej, wieczny spokój dej mu, Panie. Jak już umarł, to nie wstanie. Jak już umarł, to nie wstanie.
Nie wstanie, nie wstanie.
Nie płacz.
Daj Boże Maciejowi niebo.
Dej Boże niebo.
Maryś, tak siedzisz tako zatropiono. Bo wiesz co ja ci powiem, wdowa nieroz na stypie to i hulnęła. Może byś zahulała ze mną.
Tyś ty zgłupiał? Dzisiaj nie będę hulała.
Hmm.
Maciej ino co umarł.
A prawdę go, prawdę go. Umar Maciej, umar już, wiecy nie wstanie.
Odpuść mu wszystkie grzechy, miły Panie, boć to był przegrzeczny, szkoda ze niewieczny. Łoj umar, Maciej umar, łoj już wiecy nie stanie.
Spra...
Sprawią nam ochoty, muzykę najmową, przez to do białego dnia z nami tańcował.
Pi...
Zej wspomnieć miło, jak to z Maćkiem było. Łoj umar, Maciej umar, łoj już więcej nie wstanie.
Te...
Teraz Maciej leży, ani się nie ruso. Już po chacie sprawa, kiedy usładusa. Już nam nie zaśpiwo, już nie kupi piwa. Łoj umar, Maciej umar, łoj już więcej nie stanie. Pożałujmy Maćka wszyscy mili bracia, co się tu zebrali i kochani swacia. Już wszystko ustało, jak Maćka nie stało. Łoj umar, Maciej umar, łoj już wiecy nie stanie.
Daj Boże Maciejowi niebo.
Dej mu Boże niebo.